Urządzenie nagłaśniające. Proszę pana, nie. To jest za, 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 zakłócanie ciszy nocnej od dwudziestej drugiej do szóstej. Ale porządek publiczny można zakłócić od szóstej rano do dwudziestej drugiej. W związku z powyższym funkcjonariusz poprosił pana o wylegitymowanie. Ja, ja, ja zadam pani pytanie, czy pani uczestniczy w interwencji? Czy pani chce być wylegitymowana? Nie, więc bardzo proszę się odsunąć i nie utrudniać interwencji, którzy przeprowadzą. Przekrzykuje się pani i przez panią tak naprawdę ta interwencja trwa, trwa dłużej niż powinna. W związku z powyższym ja bardzo proszę odsunąć się do interwencji. Teraz w tym momencie wydaję pani wiążące polecenie. Proszę się odsunąć i nie utrudniać. Świetnie, ale wobec obywatela mam prawo wy... Świetnie. Mimo wszystko bardzo proszę się odsunąć i nie utrudniać interwencji. Czy ja mógłbym z panem mógł, moglibyśmy przejść? Mogą iść trochę dalej, ale nie obok nas. Dla ich i własnego bezpieczeństwa, dobrze? Musimy pana wylegitymować.
Jakiego bezpieczeństwa?
Proszę pana, uczestniczy pan w interwencji?
Na jakie bezpieczeństwo?
Nie, to bardzo dziękuję.
Jakiego bezpieczeństwa?
Mogę pana imię poznać? Mogę pana imię poznać? Panie Leonie. Wiesz, Longin, przepraszam bardzo. Panie Longinie, czy moglibyśmy przejść? Wylegitymujemy pana. Istnieje podejrzenie o popełnieniu wykroczenia z artykułu pięćdziesiątego pierwszego kodeksu wykroczeń. W związku z powyższym obowiązkiem funkcjonariusza proszę się ze mną nie przekrzykiwać i nie utrudnia pani interwencji. Ostatni raz proszę o to.
Ale z jakich powodów? Przecież pan je zna.
To jest łamanie
Stoję na chodniku. Stałem na chodniku, zawoływałem wszystkich ludzi, że mają zejść.
Panie Longinie, czy możemy... Panie Longinie, przejdźmy.
Zeszli.
To jest nagrywane.
Wie pan co, znamy się tyle lat.
Istnieje podejrzenie popełnienia wykroczenia z artykułu pięćdziesiątego pierwszego i żeby ustalić sprawcę takowego wykroczenia, musimy pana wylegitymować zgodnie z artykułem. Dlaczego ja mam? Jest pan znany, tak?
To jest demokracja?
Jeszcze raz.
Ale ja się teraz nie zgadzam. Zaraz, spokojnie. Jakim prawem pan zna moje dane? Jakim prawem?
Ja pana danych nie znam.
Spokojnie. Czy pięknie pan do przełożonego powiedział, że zna pan moje dane? Proszę pana, bo zaraz będziemy wołali tutaj prawników.
To proszę, mogę powiedzieć? To proszę słuchać wyraźnie.
Zaraz zaprosimy prawników. Jakim prawem ma pan... Pan złamał zasady RODO. Jakim prawem?
Czy pan rozumie, co ja powiedziałem?
Ja zbieram tu podpisy i, i mam dokument RODO.
Proszę zbierać.
I tam jasno mówi, że moje dane są zabezpieczone. Pan nie może znać moich danych.
Ale czy pan rozumie, co ja mówię?
Proszę pana, ja doskonale rozumiem, wie pan.
Ja nie mówię, że ja znam pana dane.
Powiedział pan do kolegi, że zna pan moje
Proszę,
Nie ten, nie, tylko ten pan.
dane. Kończymy. Nieważne.
Nie, ten.
Bardzo się, bardzo się cieszę.
To jesteśmy Ja państwa, ja jestem pana pracodawcą.
Nie. Spokojnie. Bardzo się cieszę.
Ale żaden policjantów nie mówi.
Naprawdę.
Ale nie wolno.
Ja również na siebie odprowadzam podatki, więc bardzo proszę.
Pan, pan służy nam, obywatelom. Taką składa pan przysięgę. Służyć obywatelom.
Pani nawet nie zna pojęcia o zawodowych zasad użyła.
Zna pana osobiście.
Bardzo proszę się cofnąć.
Ja, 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 ja,
Ja nie żyłam
Nie.
ja Wam coś powiedzieć, panowie policjanci.
zawodowo. Ale to, że ktoś nie, nie rzuca Napoleona, nie znaczy, że nie Napoleon.
My jesteśmy obywatelami, takimi samymi obywatelami jak wy. Dlaczego to robicie? Dlaczego to robicie?
Gratuluję pani bardzo.
My, jakie wykroczenie? Że ja stoję na chodniku. Mi szkoda pana, szkoda mi pana, naprawdę.
czterdzieści dwa pani dałem. Jeśli nie, to bardzo proszę doczytać.
To wy nam nie tym pacanom.
Dobrze, czynności prawne pani
Panowie, wiecie co robicie.
Dobrze.
My...
Gdyby pani przestała od początku, faktyczna i prawna została, że tak powiem, powiedziana przez
Przecież pan wie, że nie wchodzę. Sam ludzi skazałem na stać na chodniku.
Pytam się, jak zakłóca
Szanowni Państwo, ja prosiłem, żeby nie przyśmiewać się z funkcjonariuszami, którzy przeprowadzają czynności legitymowania.
Dobrze, proszę. Bo to jest bardzo dobrze, nagrywacie.
Tylko tyle, a może aż tyle.
Ja, ja myślę, panowie, że
Ale ja zadałam
Proste,
wy musicie też
pytanie, a ja
prosta prośba.
zacząć patrzeć na nas, obywateli, inaczej.
zadałam pytanie, jak zakłóca spokój publiczny?
A zna pani pojęcie zakłócania ciszy nocnej? To jest od dwudziestej...
Ale to nie ma ciszy nocnej, nie mamy ciszy nocnej.
Powiem pani, wiem.
Więc pytam się, jak teraz, ja teraz nie mówimy o ciszy nocnej.
Od dwudziestej drugiej. Proszę panią, da mi pani dojść do słowa.
Jest dobrze.
Nie, ja się pytam teraz.
Od dwudziestej drugiej do szóstej rano jest cisza nocna. Od szóstej do dwudziestej drugiej w ciągu dnia jest zakłócanie z porządku, porządku publicznego.
Szanujemy. Staramy się cały czas z państwem współpracować.
W jaki sposób zakłócanie?
I tu, gdzie jesteśmy.
Chociażby używać nagłaśniacza.
Zawsze szanujemy was.
Ale nie ma takiego rzeczy.
Natomiast
Ale nikt się nie
Ale
dali panu.
skarżył.
osoba, jeżeli dla pana się nie skarży.
Ale się nikt nie skarżył.
Ale przecież nie chodzę, nie byłem w ogóle na jezdni.
No a kto się skarżył? Policja.
Nie, wie pan, ja nie spokojnie, ja nie wchodzę na jezdnię.
Ale czy my ich obrażamy? Ale oni krzyczą tak samo, i co?
Ale zakłócają ich porządek i mają do tego pełne prawo.
Ale wie pan co, no mamy prawo.
Ale oni za... Ja to w takim przypadku ja się w jaki porządek?
Dlaczego inni mogą gwizdać i krzyczeć, a przychodzi się do nas? Dlaczego, dla, dlaczego witali premiera w środku, krzyczeli? To panu nie przeszkadzało?
Krzyczeć nawet to, że chcemy wloty w kosmos.
Życzę tego pani, jak pani tego chce, bardzo proszę.
Życzę panom jednego, żebyście, wy wiecie, ale żebyście głębiej przemyśleli, że żyjemy w obywatelskim społeczeństwie, gdzie wasza służba jest doceniana przez obywateli, ale nie możecie wykorzystywać
Nie chcę rozmawiać. A chcemy, żeby nas wysłuchał.
Pojęcia, kto to powiedział.
absurdów, żeby zatrzymywać czy spisywać ludzi.
Jak pani widzi, stoję tu w tym miejscu, stoję tu w tym miejscu i odpowiadam za
Pomyślcie o was, o waszych rodzinach i o waszej historii waszego życia.
Nie obrażamy, nie ma wulgaryzmów, nie obrażamy konkretnych osób, nie, nie mamy
Nie chcę was uczyć, jestem starszy od was. Byłem nauczycielem historii i znam się trochę na tym.
Jeżeli byłyby wulga wulgaryzmy, popełniłaby pani wykroczenie.
My potrzebujemy policji
Dokładnie, więc ja mówię, nie krzyczymy, nie, nie wyzywamy nikogo, nie mówimy rzeczy, które są publicznie nie przystoją.
Dokładnie.
Nie ma takich rzeczy. Mamy prawo do tego, żeby...
Nikt pani nie mówi, że pani nie ma prawa.
Ja mam prawo do tego, żeby krzyczeć.
Ale jest kodeks wykroczeń, który obejmuje wszystkich. Doczyta pan, do, do, doczyta pan, kogo obowiązuje polskie prawo i ktoś, kto ma immunitet.
Bo powiedział pan, że wszystkim. Powiedział pan wszystkim.
Wszystkich obywateli. Immunitet nie zezwala tego, żeby nie wykraczać, tylko immunitet zezwala na to, że nie może być ktoś ukarany, ale nie wolno mu robić.
Bez wyjątku. Można go nawet zatrzymać, zwolnić po decyzji marszałka Sejmu lub Senatu.
Panowie, chodzicie, prosicie, żeby nie było zwarcia.
Spokojnie, spokojnie.
Żeby nie było zwarcia.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Teraz sami idziecie na zwarcie, no i po co?
Spokojnie, wszystko jest załatwione z panami.
Sebastian, nie denerwuj się.
Wszystko jest załatwione.
Już nie sądzę.
Wszystko jest ustalone z panami.
Załatwione?
Z nami wszystkimi będziecie walczyć?
Nie będą walczyć, bo oni są po naszej stronie, ale wykonują swoją pracę.
A czy ten pan jest zabierany? Po co siać panikę, proszę państwa?